W dzisiejszym materiale zajmiemy się pytaniem, które z pewnością nurtowało wielu fanów serii. Pytaniem, które może wydawać się z pozoru błahe, ale skrywa w sobie głębsze przesłanie. A mianowicie, dlaczego Harry Potter wyrzucił kamień wskrzeszenia w Zakazanym Lesie zaraz po tym, jak wszedł w jego posiadanie? Dlaczego nie zachował go na później, nie schował w bezpieczne miejsce? Przecież mówimy o jednym z trzech insygniów śmierci, artefakcie o niemal nieograniczonej wartości magicznej. Czym jest kamień wskrzeszenia? Kamień wskrzeszenia to jedno z trzech legendarnych insygniów śmierci, które pojawiły się w baśni o trzech braciach, opowieści przekazywanej w czarodziejskim świecie od pokoleń. Zgodnie z tą historią, trzej bracia Peverell, Antioch, Kadmus i Ignotus, dzięki swojej potędze i sprytowi zdołali przechytrzyć śmierć, kiedy udało im się bezpiecznie przeprawić przez zdradliwy nurt rzeki. Śmierć, nie mogąc otwarcie ich zabić, udaje podziw i obdarowuje ich trzema darami, z których każdy symbolizuje inne podejście do śmierci. Antioch, najstarszy z braci, zażądał najpotężniejszej różdżki na świecie i otrzymał czarną różdżkę. Kadmus, środkowy brat, chcący jeszcze bardziej upokorzyć śmierć, poprosił o możliwość przywracania zmarłych do życia i otrzymał kamień wskrzeszenia. Ignotus, najmłodszy i najbardziej pokorny, poprosił o coś, co pozwoliłoby mu uniknąć śmierci i otrzymał pelerynę niewidkę. Kamień, który trafił do Kadmusa, rzeczywiście dawał użytkownikowi możliwość przywoływania zmarłych, ale co bardzo ważne, nie w pełni, nie fizycznie. Osoby przywołane przez kamień były jedynie cieniami swoich dawnych jaźni, bardziej realne niż duchy, ale niematerialne i obce wobec świata żywych. W przypadku Kadmusa okazało się to tragiczne. Kiedy przywrócił swoją ukochaną, nie była ona naprawdę z nim. Tęsknota i ból doprowadziły go do samobójstwa, ponieważ nie mógł znieść życia bez niej. Historia kamienia po śmierci Kadmusa. Po śmierci Kadmusa kamień wskrzeszenia przechodził z rąk do rąk, a jego historia owiana była tajemnicą. Wiemy jednak, że przez pokolenia znajdował się w posiadaniu rodu Gauntów, dalekich przodków Voldemorta, którzy byli bezpośrednimi potomkami Kadmusa. Przechowywali go w formie pierścienia z herbem Peverellów. Kamień ostatecznie trafił do Voldemorta, który nie rozpoznał jego prawdziwej natury i uczynił z niego Horcruxa, obiekt zawierający część jego duszy. Dumbledore odnalazł pierścień i zniszczył go, ale nie sam kamień. Kamień ukrył w złotym zniczu, który przekazał Harry'emu w testamencie. Moment decydujący. Zakazany las. W kluczowym momencie Insygniów Śmierci, w rozdziale trzydziestym czwartym, gdy Harry dobrowolnie idzie na spotkanie ze śmiercią, aby oddać życie i pokonać Voldemorta, otwiera znicz i odkrywa kamień. Wypowiada wtedy słynne słowa do swoich bliskich, Jamesa, Lily, Syriusza i Lupina, którzy pojawiają się przed nim jako przezroczyste, niematerialne zjawy. Towarzyszą mu w ostatnich chwilach i dodają mu odwagi. Kamień daje mu duchową siłę, aby stawić czoło losowi. Tuż przed konfrontacją z Voldemortem, Harry pozwala kamieniowi wypaść z ręki i zniknąć gdzieś na ściółce zakazanego lasu. Widzimy ten moment jako symboliczne odcięcie się od pokusy ingerowania w porządek życia i śmierci. A według rozdziału trzydziestego czwartego Wyglądało to tak. Myślałem, że przyjdzie, powiedział Voldemort jasnym, wysokim głosem, a jego oczy płonęły. Oczekiwałem, że przyjdzie. Nikt nie mówił. Wszyscy wyglądali na równie przestraszonych jak Harry, którego serce biło tak mocno, że zdawało się próbować wyrwać z klatki piersiowej. Miał zaraz rzucić się na śmierć. Jego dłonie się pociły, gdy zsunął pelerynę niewidkę i schował ją pod szatę. Z różdżką w ręku. Nie chciał zmuszać się do walki. Myliłem się, powiedział Voldemort. Nie myliłeś, odpowiedział Harry, najszybciej i najgłośniej jak potrafił, zbierając całą siłę, by nie zabrzmieć na przestraszonego. Kamień wskrzeszenia wypadł z jego zdrętwiałych palców, a kątem oka zobaczył, jak jego rodzice, Syriusz i Lupin znikają, gdy zrobił krok w światło ognia. W tej chwili czuł, że liczy się tylko Voldemort, że zostali tylko oni. I teraz nasuwa się pytanie, dlaczego to zrobił? To kluczowe pytanie. Przecież kamień mógłby służyć jeszcze nie raz, czy to w chwilach żałoby, czy nawet w bitwie przeciwko dementorom, gdzie jego duchowa moc mogła działać jak silny patronus, a jednak Harry świadomie go porzuca. Oto dlaczego. Po pierwsze, nie chciał być panem śmierci. Chociaż Harry posiadał wszystkie trzy insygnia, pelerynę niewidkę, czarną różdżkę i kamień wskrzeszenia, nigdy nie miał ambicji, by je zjednoczyć i zostać panem śmierci. Jak powiedział Dumbledore, prawdziwy pan śmierci to ten, kto akceptuje, że śmierć jest nieunikniona. Voldemort chciał pokonać śmierć i uczynić się nieśmiertelnym. I to właśnie ten strach doprowadził go do upadku. Harry nie chciał powtarzać jego błędów. Dwa. Kamień nie daje prawdziwego życia. Harry przekonał się, że kamień nie przywraca zmarłych osób w sposób, który naprawdę zaspokoiłby ludzkie potrzeby i emocje. Przywoływane osoby były cieniem, jak duchowa projekcja. Piękna, wzruszająca, ale nieprawdziwa. Trwała tylko chwilę, a potem znikała, zostawiając pustkę. Harry nie chciał żyć w iluzji, ani rozpamiętywać przeszłości. Chciał iść naprzód. I trzy. Kamień spełnił swoją rolę. Kamień pomógł Harry'emu przejść przez najtrudniejszą chwilę w jego życiu. Pomógł mu zrozumieć, że nie jest sam. I to właśnie w tym momencie, gdy nie potrzebował go już więcej, wypuścił go wolno, symbolicznie i dosłownie. Był to akt dojrzałości, odwagi i pokory. Co stało się z kamieniem później? W następnym fragmencie, w rozmowie z Dumbledorem w zaświatach, rozmowa, która odbywa się na stacji King's Cross w symbolicznym wymiarze, Harry mówi wprost. To, co było ukryte w zniczu, zaczął. Upuściłem go w lesie. Nie wiem dokładnie gdzie, ale nie zamierzam go szukać. Zgadzasz się? Zapytał. Zgadzam się, mój drogi chłopcze, powiedział Dumbledore, podczas gdy inni spojrzeli na nich zdezorientowani i ciekawi. Mądra i odważna decyzja, ale nie mniej niż się po tobie spodziewałem. Czy ktoś jeszcze wie, gdzie upadł? Nie, odpowiedział Harry, a Dumbledore z satysfakcją skinął głową. J K Rowling dodała, gdy pytano, czy kamień kiedykolwiek zostanie znaleziony. Myślę, że nie. Wyobrażam sobie, że został zmiażdżony kopytem centaura, gdy centaurzy pędzili na pomoc walczącym w Hogwarcie i później zakopany na dobre. Kamień wbił się w ziemię, został przysypany, zapomniany i tak miało pozostać.
Podsumowując, decyzja Harry'ego, by wyrzucić kamień, nie była przypadkowa. Był to akt świadomy, pełen znaczenia. Nie chodziło tylko o porzucenie artefaktu. Chodziło o wybór życia, miłości, przyszłości i pogodzenie się z tym, że śmierć jest częścią ludzkiego losu. Harry nie chciał mocy nad śmiercią. Chciał tylko żyć, jak normalny człowiek. Najważniejszy morał to zaakceptowanie nieuchronności śmierci jako naturalnej części życia. Harry miał okazję zachować kamień i wielokrotnie przywoływać bliskich, ale zrozumiał, że trzymanie się przeszłości i zmarłych nie prowadzi do uzdrowienia, lecz do bólu i złudzeń. Tak jak to było w przypadku Kadmusa, który nie potrafił pogodzić się ze stratą. Harry nie wybrał złudnej możliwości bycia z duchami przeszłości. Wybrał życie z żywymi. Mógł uciec w iluzję, ale zamiast tego zdecydował się na teraźniejszość i przyszłość mimo bólu. To ważna lekcja o odpuszczaniu, dojrzewaniu emocjonalnym i skupianiu się na tym, co naprawdę mamy teraz. Harry był jedną z niewielu postaci w całym uniwersum, która miała dostęp do ogromnej mocy i dobrowolnie z niej zrezygnowała. Nie zachował kamienia, nie zatrzymał czarnej różdżki, nie dążył do nieśmiertelności. Mimo że mógł zostać panem śmierci, nie pragnął władzy, lecz pokoju i normalnego życia. Najwięksi bohaterowie to ci, którzy nie szukają mocy, ale wybierają dobro. Kamień mógł przywołać zmarłych, ale nie przywracał ich naprawdę. Harry zrozumiał, że prawdziwa miłość nie wymaga trzymania bliskich przy sobie, ale trwa w sercu i pamięci. To kontrast wobec Voldemorta, który obsesyjnie trzymał się życia, nawet kosztem innych dusz. Czasem musimy pozwolić, by coś odeszło, choćby było dla nas najcenniejsze. Harry wyrzucił kamień, bo wiedział, że jego czas się skończył, że w tej chwili nie potrzebuje żadnej iluzji spotkania się z bliskimi, tylko odwagi, by żyć dalej. Jeśli dotarłeś do tego momentu i ten temat Cię zaciekawił, to napisz w komentarzu, czy Ty wyrzuciłbyś kamień wskrzeszenia, czy jednak go sobie zostawił. I pamiętaj o zostawieniu łapki w górę i subskrypcji. A teraz do następnego. Cześć!